Cześć, witam Was w trzecim odcinku Vlogmas. Dzisiaj jest taki dzień ogarniania się przed jutrzejszym wyjazdem, pranie, sprzątanie, jakieś małe zakupy. A jeszcze oprócz tego muszę oddać moją pracę semestralną. Przed chwilą właśnie skończyłam takie ostatnie spotkanie przed oddaniem pracy z prowadzącą wykłady. I ona tam jakby jeszcze tak dawała jakieś ostatnie uwagi, ewentualnie żeby jeszcze coś zmienić, no bo mamy czas do osiemnastej, także jeszcze jakieś takie małe zmiany ewentualnie można wprowadzać. Ja akurat nie musiałam nic wprowadzać, żadnych zmian, bo jej się podobało i to muszę się pochwalić, że prawdopodobnie pokażę menadżerowi uczelni i będzie to jakby takie pokazanie, być może zostanie to gdzieś opublikowane na, na stronie uczelni, czy gdzieś, gdzieś w tych uczelnianych mediach, jako takie pokazanie, jakie emocje towarzyszą studentom w obecnych czasach, bo mój film generalnie opowiada o e, tęsknocie za domem i wydaje mi się, że wyszedł tak dosyć emocjonalnie i może, może dlatego właśnie się spodobał. Kończę teraz wypełniać taki ostatni formularz, który jest potrzebny przed oddaniem. Jest to takie, tam gdzie jakby dajemy link do naszego filmu, opisujemy, jak przebiegała, jak przebiegał proces produkcji, jak, jak go oceniamy, czego się nauczyliśmy i takie generalnie taka ewaluacja jakby. Jak to skończę, to pewnie wybiorę się na te szybkie zakupy. To są jeszcze, wiadomo, takie muszę ostatnie rzeczy kupić, które mi się przydadzą tuż po przyjeździe tutaj. I oprócz tego jeszcze jakieś ewentualnie małe prezenty dla bliskich. Ja właśnie skończyłam, teraz wybieram się na te szybkie zakupy. Jeszcze tak pomyślałam, że może przy okazji, żeby wreszcie było coś świątecznego w tych vlogmasach, pokażę Wam dekoracje świąteczne na mieście.
Ja właśnie wróciłam. Niestety nie zdążyłam za dużo dla Was nagrać, odrobinę, bo zaczęło padać akurat jak wyjęłam kamerę, więc no nie chciałam zmoczyć kamery, bo nie wiem, nie wiem czy jest wodoodporna, nie chcę sprawdzać. Teraz idę sobie wydrukować kartę pokładową i jeszcze dwa formularze do wypełnienia, które są potrzebne, żeby wjechać do Polski. Pierwszy, tak z tego co tak patrzyłam pobieżnie, to pierwszy jest dotyczący tego, gdzie będę przebywać, a drugi, czy miałam kontakt z osobą z objawami, czy zarażoną kowidem. Udało mi się wydrukować. Nie spodziewałam się, że zrobię to tak szybko w ogóle. Bo ostatnio ogarnianie tej drukarki mi trochę zajęło, jak musiałam coś wydrukować. Więc teraz muszę to wypełnić. Dokumenty wypełnione. Teraz zajmę się sprzątaniem mojego pokoju, żeby jak przyjadę tutaj, to mieć fajnie i czysto. Potem mam jeszcze taniec irlandzki online, zajęcia. A potem pewnie zajmę się praniem, bo jeszcze bo chciałabym tak może ze dwa prania jeszcze dzisiaj zrobić, żeby nie zostawiać sobie za dużo na jutro. Wybaczcie, nie będę Wam pokazywać, jak mój pokój wygląda przed sprzątaniem. Nie chcecie tego widzieć. Ja właśnie skończyłam lekcję irlandzkiego, zdążyłam też zjeść obiad. Teraz idę zrobić pranie. Niestety nie udało mi się jeszcze oddać pracy, która była na osiemnastą dzisiaj, ale to nie z mojej winy. <laughs> Opowiem Wam, o co chodzi, jak skończę, jak już wrzucę to pranie. <laughs> Będę miała wtedy chwilę czasu. Pranie mi się właśnie suszy, więc teraz pokrótce opowiem, co mnie tak bardzo wkurzyło. A i tak w ogóle <laughs> to już zdążyłam oddać ten, ten, to zadanie wreszcie. Otóż mieliśmy właśnie na dzisiaj zrobić ten taki film, o którym wydaje mi się, że już Wam opowiadałam. E, taki bardziej, który był pracą indywidualną. Ten, do którego musiałam zmieniać w ogóle te wszystkie plany. Opowiadałam o tym w ostatnim vlogu, tym takim jeszcze przed vlogmasem. I te wszystkie filmy musieliśmy połączyć w, w całość w jakiś sposób z czterema innymi osobami z naszej grupy. I jeden właśnie chłopak podjął się tego, żeby to wszystko połączyć ze sobą, miał jakby na to pomysł i stwierdziliśmy, że okej, bo to będzie jakby naj-, najszybciej po prostu, mamy mało czasu i musimy to zrobić.
Więc wysłaliśmy mu to, co potrzebował, o, poza jedną <laughs> osobą, która nie odpowiadała na nasze wiadomości, mimo że kilka razy próbowaliśmy w ciągu dnia się do niej, z nią skontaktować, żeby wysłała swoją pracę. Odczytała i odpisała cokolwiek dopiero dzisiaj o siedemnastej, czyli jakby godzinę przed y, czasem, kiedy mieliśmy to oddać. Oczywiście było to stanowczo za późno, bo zanim jeszcze to udało się to jeszcze w ogóle dodać na dysk, y, udostępnić. Oprócz tego on jeszcze musiał to pobrać, dołączyć do tego filmu, później jeszcze eksportować i jeszcze na dodatek kolejny raz dodać na, tym razem na swój dysk. I zanim to nastąpiło, to minęło ze trzy godziny, zanim wreszcie powstał jakby ten ostateczny film. I przez to oddałam trzy godziny za późno. Co prawda nie jest to w tym momencie jakiś bardzo wielki problem, bo z racji na sytuację, jaka panuje obecnie na świecie, trochę łagodniej nas oceniają pod tym względem, bo normalnie jeżeli się odda nawet minutę za późno, to trzeba powtarzać przedmiot w następnym roku, ale na szczęście mam nadzieję, że nie będzie żadnego problemu. Zresztą jakby wysłałam maila do prowadzącej, że jest taki problem i ona powiedziała, że raczej jakby, no, że to jest okej i że ważne, żeby oddać y, wcześniej niż dwadzieścia cztery godziny po terminie. Wiecie, dzisiaj chciałam się już tylko zajmować ogarnianiem rzeczy przed wyjazdem, a tymczasem cały dzień po prostu się denerwowałam, <laughs> że właśnie się spóźnimy z tą pracą, że ona nie odpisuje, że po prostu wszystko idzie źle. Także nic nie zrobiłam, znaczy takiego przygotowawczego, poza wydrukowaniem tych dokumentów, które Wam już opowiadałam <laughs> dzisiaj. Ale dobrze, że chociaż to, bo gdybym miała za jutro wszystko robić, to ja za chwilę pewnie będę wyjmować to pranie z suszarki i jeszcze spróbuję dzisiaj skończyć to ogarnianie pokoju. Mam nadzieję, że się uda <laughs> i pójdę spać w jakiejś normalnej porze. Ja właśnie skończyłam sprzątać. Jest już mega późno i muszę iść spać, żeby jutro jakoś wstać rano. Także chciałabym się z Wami na dzisiaj pożegnać. Mam nadzieję, że podobał Wam się dzisiejszy vlogmas. Było trochę bardziej świątecznie niż ostatnio. I widzimy się jutro. Jeżeli Ci się podobało, zostaw kciuka w górę, subskrypcję, żeby nie przegapić następnego filmiku oraz komentarz. Pa!